W imieniu redakcji serwisu piłkalokalna.pl chciałbym Państwu życzyć zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia, a w nowym 2025 roku w szczególności zdrowia i spełnienia Waszych celów, zarówno tych w życiu prywatnym, jak i sportowym. Chciałbym również z tego miejsca podziękować wszystkim osobom, z którymi możemy tworzyć lokalną piłkę, czyli trenerom, zawodnikom, działaczom, klubom i ich kibicom. To dzięki Wam ta piłka lokalna może cieszyć się właśnie takim odbiorem i tym, że jest ona na wyciągnięcie ręki tutaj wśród nas. Chciałbym również podziękować wszystkim fotografom, kamerzystom, z którymi możemy pięknie uwieczniać chwile tej naszej lokalnej piłki, które tym naszym właśnie lokalnym społecznościom dodają tyle radości. Chciałbym jeszcze podziękować Państwu oczywiście za kolejną zbiórkę, która w tym roku pomaga nam realizować właśnie ten nasz projekt. To dzięki Waszemu wsparciu możemy tak prężnie iść do przodu i choć ta nasza redakcja, można powiedzieć, jest kadrowo nieduża, to jednak staramy się, aby ta nasza strona cieszyła nie tylko nas, ale całą naszą społeczność. Dziękujemy Państwu, że jesteście z nami i jeszcze raz życzymy Wam wesołych świąt i wszystkiego najlepszego w nowym 2025 roku.